Hej, hej dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul ciuchowy z Bonprix. Totalny miks, ponieważ robiłam zakupy w zasadzie dla mojej mamy i tak przeglądając sobie Bonprix wrzuciłam różne rzeczy do koszyka i mam i bluzki, i spodnie, i kombinezon, i mam bardzo kolorowe spodnie. Tak więc dzisiaj jest po prostu totalny miszmasz tego, co udało mi się kupić. Mam też przed sobą bardzo duży rachunek i powiem Wam, że niestety nie jestem w stanie wszystkiego rozpoznać na tym rachunku, które spodnie to są dokładnie te spodnie. Tak więc w razie czego po prostu te informacje będziecie miały standardowo tutaj, jaki mam rozmiar, ile kosztowały oraz jaki jest ich skład. Pamiętajcie też, że wszystkie linki do produktów macie wypisane na dole, tak więc zawsze możecie kliknąć, zobaczyć jak ten ciuch wygląda na modelce, zobaczyć, czy są inne kolory, bo często jest tak, że akurat te wszystkie produkty występują w innych kolorach. Jak na przykład ja tą bluzkę mam w takim kolorze, mam też w różowym kolorze. Tak więc często jest tak, że właśnie produkty występują w różnych kolorach, no i też w zależności od koloru czasami zmienia się cena, no i też zmienia się oczywiście dostępna rozmiarówka, bo czasami po prostu jakiś kolor jest wykupiony, co też chyba miało miejsce w przypadku tej bluzki, bo wydaje mi się, że jedną bluzkę mam w jednym rozmiarze, drugą bluzkę mam w drugim, bo akurat tam tego nie było, a mimo wszystko chciałam wziąć, zobaczyć, może by była dobra. Za oknem pogoda nie odpuszcza, mamy albo burzę, albo ekstremalny upał. Dzisiaj akurat mamy upał, ja stoję mimo wszystko też w lampach, żeby wszystko było dobrze oświetlone, żeby było dobrze widać. Tak więc no dużo tego przebierania oznacza dużo, wiecie, ruchu, więc też jakby chcę dosyć szybko przez to przebrnąć, ale nie na tyle szybko, żeby upodzić się jak mysz, no bo jednak to są ciuchy, które będę pewnie częściowo zwracać, więc wiadomo, że jakby no nie chcę tutaj, wiecie, za bardzo ich też uszkodzić i w żaden sposób, no myślę, że same rozumiecie. Więc dobra, zaczynam od koszulki, którą mam na sobie, ale za chwilkę w zasadzie przejdziemy do spodni. I to jest taka koszulka z wiskozy. Ona niestety nie ma w sobie elastanu. Ja mam ją akurat tutaj w rozmiarze 50 i ona się wydaje dosyć duża, natomiast powiem Wam, że ogólnie jest luźna i przyjemna, taka, można by powiedzieć, w dotyku, w takim odczuciu na skórze. Jest po prostu chłodna. Natomiast no zastanawiam się, czy ona nie jest właśnie niestety na mnie za duża, bo ona tak wygląda, ale z drugiej strony, czy na lato właśnie takie oversize'owe koszulki nie są fajne, oversize'owe bluzki, czy to jakichkolwiek spodni. Teraz mam akurat na sobie białe spodnie, ale też mam i ciemne, więc najwyżej gdzieś to zobaczymy, chociaż chciałabym jeszcze tą różową założyć, zanim przejdę do spodni. Tak więc no powiem Wam, że zastanawiam się, bo jest dosyć długa. Tutaj jak widzicie wszystko mamy zakryte. Nie ma jakiejś dużej różnicy pomiędzy przodem a tyłem, czyli tutaj ona nie jest jakoś tak dłuższa o wiele z tyłu. Ale pomimo tego, że jest dosyć wygodna, bo tak jak mówię, jest przewiewna, wydaje mi się, że ona chyba jest z wiskozy, ale jeszcze to potwierdzę, poczekajcie, spojrzę. Tak, 100% wiskoza. Więc no fajnie by było, gdyby miała troszeczkę elastanu, bo inaczej to ona się tak jakby czepia na skórze.
No i nie wiem. Wiecie co? Dajcie znać, chociaż tak naprawdę wydaje mi się, że warto porównać tą samą koszulkę do rozmiaru 48. Co prawda nie w czarnym kolorze, tylko w różowym kolorze, bo nie było najprawdopodobniej różowego w rozmiarze 50, ale mimo wszystko będzie można łatwo zobaczyć, jak ona leży i czy jest jakaś różnica, znaczy no na pewno jest jakaś różnica, no bo jednak, no nie wiem, chyba jednak jest to troszeczkę za dużo 50. No i to jest 48, tylko że tak jak widzicie w kolorze różowym. I od razu to, co momentalnie czuję, to jest to, że w bioderkach jest bardzo dopasowana i chyba widać nawet, jak się tutaj to odznacza, dlatego że tu nie ma luzu, tak? I wszystko, co tutaj przylega do ciała, po prostu automatycznie jest widoczne pod koszulką. Oczywiście tu, czyli w ramionach, na górze, w biuście wygląda lepiej, bo jest bardziej dopasowana. No ale niestety właśnie w bioderkach sprawa się robi już trochę poważniejsza. Tu mamy rozcięcie, więc no nie mogę chyba jeszcze bardziej <laughs> rozciąć tej, wiecie, bluzki, bo musiała ją rozciąć w zasadzie od talii, żeby ona tutaj luźno się rozchodziła. To chyba byłoby trochę przegięcie i powiem, znaczy, no może inaczej, nie byłoby przegięcie, bo czemu by nie, mogę rozciąć, ale nie wiem, jak ta bluzka by wtedy jakby, no jakby ona wyglądała, tak? Nie, trochę boję się, żebym ją zniszczyła, a efekt by mi się nie do końca podobał, nie wiem, czy nie straciłaby ona fasonu. Ogólnie jest bardzo fajna, w ogóle ten różowy kolor też mi się podoba, może niekoniecznie pasuje jakoś szczególnie do rudych włosów, ale ja akurat taki różowy, taki intensywny, wiecie, taki magenta prawie, że różowy kolor, taki neonowy, bardzo, bardzo lubię i lubię w takich chodzić i mam chyba kilka rzeczy, coś tutaj się dzieje z moimi włosami. Mam kilka takich rzeczy i kolor mi nie przeszkadza i na pewno bym chodziła, ale jednak no zastanawiam się tutaj się, wiecie, w to moje czarne lustro troszeczkę też spoglądam. No i tak właśnie nie wiem, czy to jest dobre. Ja nie do końca lubię, to nie jest jakiś może bardzo duży mankament, ale mimo wszystko podejrzewam, że jakbym siadała w tej bluzce, no to już by się robiło troszeczkę inaczej. Już tutaj wszystko by się odznaczało i no nie wiem, tu bym musiała się naprawdę zastanowić. Jeszcze Wam pokażę, jak ona z tyłu wygląda. Też się tutaj opiera na pupie, więc automatycznie tu się gromadzi. Trochę mniej, no bo tego materiału jest zdecydowanie mniej niż w tej czarnej, oczywiście. Ale no, szkoda. Tak akurat wygląda na to, że jestem pomiędzy 48 a 50 rozmiarem, bo właśnie 48, no tutaj jeśli chodzi o bioderka, ewentualnie bioderka 50, góra 48, no. Ale no, jeśli przychodzi o tą koszulkę, no to nie wiem, powiem Wam. Dajcie znać, bo ona też chyba nie była tania, z tego co pamiętam i co chyba udało mi się odszukać tutaj na tym rachunku, to ona kosztuje około 80 czy 70 zł, więc wcale nie tanio. Co prawda mamy dobry materiał, bo to jest miękka wiskoza, tyle tylko, że będzie się strasznie gniotła, no bo już też widać, tak, że jest ogólnie pognieciona, więc na pewno jest to bluzka, którą trzeba prasować. A powiem Wam, że ja zwracam uwagę na takie rzeczy. Nie wiem, czy Wy zwracacie, dajcie znać, ale ja lubię takie rzeczy, których nie muszę prasować.
Jak była u mnie Ola na weekend, to właśnie Ola miała takie rzeczy, ja mówi, że musi wyprasować sobie jakąś bluzkę. Ja się mówię, a nie ma żadnych bluzek, których nie musisz prasować? No nie, wszystkie muszę prasować. A ja powiem Wam, że mam jednak sporo rzeczy, które nawet po wypraniu, jeżeli je odpowiednio dobrze rozwieszę, czyli nie ma, wiecie, nie są zgniecione, to nie muszę ich prasować. I takie bluzki najbardziej lubię, bo no po prostu jest wygodniej zabrać, szczególnie w podróż, tak więc no ta akurat na pewno do takich nie będzie należała i zdecydowanie będzie wymagała prania. Jedna rzecz jeszcze, która mi przyszła do głowy, jako osoba, która w przypadku, jeżeli jest upał 30-stopniowy, no w jakiś sposób tam się poci. Zastanawiam się, czy na tym konkretnym kolorze nie będzie widać mokrych plam od potu. Wiecie, tu się coś pojawi, na plecach się zaraz coś pojawi, no bo jednak czy siedzimy, opieramy się, czy mamy torebkę, pasek, czy cokolwiek, nawet jeżeli jesteśmy spocone i ktoś nas tutaj po prostu dotknie po plecach. Więc no nad tym się zastanawiam. Ale chyba to będzie bluzka, którą będę odsyłać. Na razie w niej zostanę, bo chcę ją zachować tutaj, jak będę Wam pokazywać spodnie, bo ona jest jasna i będzie tutaj to dobrze wyglądało. Ale ogólnie chyba no niestety ta bluzka chyba na nie. Zresztą i ta czarna też niestety, bo jest po prostu za duża. Chociaż ogólnie, wiecie, wygodnie jest w takiej oversize'owej, jest chłodno, przyjemnie, ale jednak chyba jest trochę za duża. Ale dajcie znać, jestem bardzo ciekawa, co sądzicie i jakie macie zdanie na ten temat. No dobra, to przyszedł czas w takim razie na spodnie. Pierwsze spodnie, jakie mam na sobie, to są spodnie z bardzo cienkiego materiału, ale niestety on również jest bez elastanu. Byłam bardzo ciekawa takich białych spodni, czy właśnie one będą fajnie na mnie leżeć i jak będą wyglądać i powiem Wam, że nie do końca jestem z nich zadowolona. Może w ten sposób, kiedy jest ta bluzka, to jakoś tak za bardzo się to, wiecie, nie rzuca, ale ogólnie one po prostu nie są zbyt wygodne. Przez to, że nie mają elastanu, to dosyć mocno się ciągną i każdy ruch na przykład tutaj w udach, gdzie w zasadzie no mam sporo jakby ciałka i tutaj, no powoduje, że jednak one się robią niewygodne. Dodatkowo też jeśli chodzi o ten obszar, to niestety, ale one są dosyć niskie. Tak, mam ciemne majtki pod spodem, <laughs> akurat dzisiaj takie mam, ale stwierdziłam, że to nawet dobrze, bo idealnie będzie widać, czy dany ciuch prześwituje, czy nie. No i jeśli chodzi o te spodnie, jak najbardziej wszystko widać, więc zdecydowanie, jak to generalnie zdrowy rozsądek nam zazwyczaj podpowiada, pod jasne spodnie zakładamy jasną bieliznę cielistą, coś w tym stylu, no bo ciemne wszystko widać. Więc ogólnie, no nie wiem, spodnie są fajne. Gdyby miały trochę elastanu, prawdopodobnie bym je zostawiła, dlatego że tą długość mają taką letnią, wiecie. Ja akurat mam, wiecie, takie stopeczki na sobie, ale do sandałków jakichś, do jakichś takich klapek czy czegokolwiek, czy nawet do tenisówek, moim zdaniem są spoko, długość jest ok. Ale no niestety powiem Wam, że one są po prostu niewygodne. One są za niskie moim zdaniem tutaj. W zasadzie każdy ruch, nie wiem czy to widać, ale już generalnie one ledwo zakrywają moją bieliznę. One po prostu są za krótkie w stanie, przez co ja nie jestem w stanie ich dobrze tutaj naciągnąć. Ja mam chyba rozmiar 50 tych spodni, ale no niestety No ja tutaj akurat jeśli chodzi o dół, często mam tak, że muszę brać rozmiar większy właśnie z uwagi na moją większą oponkę. Więc chociaż na przykład na górze mam 48-50, na dole raczej mam 50-52, w zależności od fasonu, no i też od tego, ile mamy elastanu w spodniach. No a w tych spodniach akurat niestety zbyt wiele elastanu nie ma, bo no, nie ma zbyt wiele, nie ma wcale w ogóle elastanu, więc no one zdecydowanie są mało wygodne, jeśli chodzi o jakiekolwiek poruszanie się. Jak tak stoję sobie tutaj do Was i prezentuję te spodnie i się nie ruszam, spoko, mogą być, ale jak tylko przejdę się, bo na przykład przeszłam się do lustra, zacznę się gdzieś ruszać, nie daj Boże usiądę, to ja będę miała tutaj po prostu zaraz hydraulika, tak więc ten element tu no niezbyt dobry. Więc jeżeli macie na przykład może inaczej rozłożoną tkankę tłuszczową i nie macie tutaj tej oponki, to jest szansa, że te spodnie będą tutaj na Was leżeć lepiej. W moim przypadku no po prostu zdecydowanie się tutaj coś nie zgrało. No i następne spodnie to są po prostu zwykłe spodnie, takie czarne, ale z wiskozy, z odrobiną elastanu, które nie są zbyt szerokie, czarne, proste i takie chciałam i powiem Wam, no, że o takich marzyłam, to trochę byłby przerost formy nad zwykłymi spodniami, ale faktycznie bardzo długo szukałam wygodnych spodni czarnych, ciemnych, z dobrego materiału, które nie byłyby bardzo szerokie, które byłyby dosyć takie, wiecie, ładnie układające się na nogach, nie miałyby takich dzwonowatych, czy też jakby nogawek a la palazzo, albo prostych, tylko właśnie były takie lekko zwężane i no i trafiłam. I one wcale nie są takie drogie. Jeżeli dobrze <laughs> znalazłam produkt na rachunku, to one chyba kosztują w okolicach 75-80 zł. I no naprawdę powiem Wam, są mega, mega wygodne. Jak widzicie, są dosyć długie, więc nawet jeżeli jesteście trochę wyższe, to myślę, że też spokojnie będą na Was dobrze leżeć. Na dole jest gumka, ale ona akurat nie zbiera za bardzo i nie ściska nam nogi, w ogóle jest luźna. Spodnie są luźniutkie, mają, nie wiem, chyba 3 albo 5% elastanu i to się da odczuć. Są naprawdę bardzo wygodne. Mamy tutaj kieszenie, dosyć głębokie, powiem Wam, zobaczcie, ile mi ręki weszło. Naprawdę są dosyć głębokie kieszenie. Chociaż wiecie, no raczej tutaj bym włożyła właśnie maseczkę, chusteczkę, bo <laughs> nie wypychałabym tych kieszeni. Spodnie są normalnie tutaj na gumkę. Zobaczcie, gumkę mam mega wysoko. Tu mam pępek, gumkę mam naprawdę dosyć wysoko, więc one tutaj, nie powiedziałabym, że trzymają w ryzach, ale jednak ta oponka jest tak tutaj zgrabnie schowana. Z tyłu po prostu bardzo ładnie się układają, nic się nie ciągnie, wiecie, są wygodne, po prostu no prawie, że jak dres, tylko tyle, że nie dres, tylko właśnie fajne spodnie wiskozowe. Ja muszę spojrzeć, czy był jeszcze inny kolor z tych spodni, bo one są po prostu przegenialne, wygodne. Jakby były na przykład w innych kolorach, to brałabym. Naprawdę są super, tak więc muszę chyba spojrzeć, zanim Wam podlinkuję wszystko, bo powiem Wam, nie mam jeszcze aż takiej mocy sprawczej, żeby wszystko wymiotło ze sklepu, Ale jest sporo takich rzeczy, gdzie jak Wam pokazuję, to na przykład dosyć szybko ta rzecz gdzieś tam znika, jest nagle niedostępna. Tak jak mówię, nie przypisuję sobie jakichś zbyt dużych zasług, <laughs> ale zdarzyło się parę razy, jak na przykład z sukienką w groszki albo sukienką tą właśnie taką czarną i z printem Leo, że właśnie te większe rozmiary były bardzo szybko wykupione. Możliwe, że to był zbieg okoliczności, po prostu sukienka była fantastyczna i wiele osób ją kupiło, całkiem możliwe. A możliwe, że miałam ja taki wpływ. Chciałabym tak o sobie myśleć, to jest <laughs> bardzo miłe i takie łechcące ego. Natomiast no te spodnie są rewelacyjne, ja je na bank zostawiam, bardzo mi odpowiadają. I w sumie, chociaż nie chciałam powiedzieć, że i ta koszulka fajnie na nich wygląda, ale niestety ona jest taka, że jak ją teraz tu z tyłu obciągnęłam, no to już się zaczepia, już, no nie, jest cały czas, znaczy cały czas, nadal jest za wąska w biodrach, no nic się przez ten czas nie zmieniło, ale spodnie są przeboskie. To są zwykłe czarne spodnie, tutaj jakby nie ma za dużo wodotrysków, nie ma, nic się takiego nie dzieje, ale mimo wszystko ja długo szukałam właśnie po prostu zwykłych, czarnych, ciemnych, ale takich spodni właśnie na wiosnę, lato, co może jest nie do końca wskazane, żeby nosić ciemne spodnie, jak mamy 30 stopni upału, ale ja lubię ciemne spodnie. Ja niestety lepiej się czuję w ciemnych spodniach, w jasnych spodniach. Czasami próbuję, dlatego zamówiłam na przykład i są jeszcze jedne jasne spodnie tutaj. Czasami próbuję, ale jednak lepiej się czuję w ciemnych. No co tu dużo mówić, jakoś tak wiecie, po prostu nie chodzi nawet już, że korzystniej, że w ciemnym wyglądam szczuplej. Po prostu lubię ciemniejsze spodnie, lubię bardzo krzykliwe, jasne, żywe góry, ale jednak spodnie lubię bardziej stonowane, lubię ciemne, tak więc te na bank ze mną zostają, jeżeli szukałyście właśnie takich fajnych, miękkich, dzianinowych spodni z elastanem, które nie są spodniami dresowymi, wyglądają troszkę lepiej, może nawet nadadzą się do pracy. Myślę, że spokojnie, jeżeli jesteście wyższe, można je super wystylizować ze szpilkami. Moim zdaniem nawet będą dobrze wyglądać, bo to nie jest dres, zdecydowanie. No to odsyłam Was do linku na dole, bo są naprawdę cacuszko. No i właśnie następne spodnie jasne, jak widzicie w takim lawendowym kolorze. Byłam ciekawa, po prostu zdecydowałam się na nie, bo byłam ciekawa jasnych spodni, jak będą leżeć, jak się będę czuć w nich, jak będę wyglądać. I nawet nie byłoby tak źle. Z tą koszulką nawet fajnie grają, ale z każdą ciemną koszulką myślę, że też by fajnie grały. Ale niestety, tutaj niby mamy skład bawełnę i elastan, ale mam wrażenie, że jakby tego elastanu było trochę jednak za mało. Bardzo ciężko mi się w tych spodniach poruszać. Możliwe, że nie wiem, jakbym je rozchodziła, wyprała 4 razy, materiał by lekko zmiękł, to byłoby wygodniej. Trochę jak, nie wiem, wbijanie się w nowe dżinsy, ale z drugiej strony, jak jest tak gorąco, to ja szczerze mówiąc nie mam ochoty wbijać się w spodnie, w których nie jest mi wygodnie, które lekko ograniczają moje ruchy, które są takie troszeczkę dopasowane. Pomimo tego, że mam taki swój standardowy rozmiar, czyli 48 na 50, to jednak czuję, jakby one były tak dosłownie pół rozmiaru za małe niestety.
Jak widzicie, one są wkładane normalnie na gumeczkę, nie mamy żadnego suwaka, nie mamy nic. Wydaje mi się, że przebija trochę bielizna, jakby się tak przyjrzeć, jest tutaj nieco ciemniej. To samo, no zdecydowanie to samo tutaj właśnie na pupie. Tak one wyglądają, nie mają żadnej kieszonki, to wszystko tutaj to są atrapy. No, czy są fajne? Pewnie są fajne, ale no nie na moją figurę, nie na tą ilość tkanki, którą ja mam tutaj. Tu zdecydowanie jest za dużo, żeby te spodnie dobrze, dobrze leżały. One są troszeczkę wyższe niż te białe. Na przykład nie mam takiego wrażenia, że jak się pochylę, to tutaj zaraz wszystko mi wyjdzie górą, bo nawet one są wyżej niż moja bielizna. No ale mimo wszystko one są niewygodne. Tu szczególnie w udach, w tym miejscu, trochę jednak krępują ruchy. I znowu, tak jak stoję tutaj do Was i za dużo się de facto nie ruszam, to są ok i można, wiecie, zrobić tak, że one fajnie będą wyglądały, zrobię tutaj ładną pozę i spoko, zarąbiste spodnie plus size. Ale niestety, jakbym chciała już w nich usiąść i tu się nam wszystko, widzicie, tak rozlewa, no bo wiadomo, tak jak siadamy, tak się dzieje, to to już się nie robi zbyt wygodne niestety. Tu już się robi problem, robi się problem taki, że trzeba tutaj, wiecie, spodnie delikatnie podciągnąć, no nie jest to zbyt wygodne i raczej powoduje, że no jakby, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć jakby, bo wiadomo, że każdy z nas się będzie inaczej czuł. Wystarczy, że macie troszeczkę mniej w udach niż ja i już te spodnie mogą na Was lepiej leżeć. Możecie nie odczuwać jakby tego, że właśnie one gdzieś tutaj Was uwierają. No jeśli chodzi po prostu o moją budowę, o mój rozmiar, o ten krój na mnie, to niestety no nie do końca się sprawdzają. Szkoda, bo są całkiem ciekawe, chociaż powiem Wam, że mam drugie identyczne, tylko że granatowe, więc mimo wszystko je jeszcze przymierzę, bo jestem ich ciekawa. No niestety te same spodnie w innym kolorze, ale leżą tak samo, są bardzo mocno dopasowane. Możliwe, że po prostu muszę wziąć rozmiar na przykład z nich 52-54 i może wtedy będą leżały lepiej, ale no niestety 48-50 nie leży dobrze. No, nie, no są zdecydowanie za ciasne, mocno krępują ruchy, ten materiał właśnie jest bardzo sztywny, bo mimo tego, że właśnie ma 2% elastanu, to bardzo mało się naddaje, jest no, sztywny, tak jak mówię, jest po prostu nowy, jeszcze taki jakby nie, <laughs> wiecie, nie złamany i naprawdę bardzo trudno się w tym rusza, bardzo trudno się w tym siada, więc zdecydowanie, no akurat jeśli chodzi o te spodnie, to troszkę szkoda, bo chciałam mieć takie znowu zwykłe spodnie do biegania na co dzień, właśnie czy ciemniejsze, czy nawet te lawendowe, jeśli dobrze by leżały, ale niestety, no te spodnie zdecydowanie mi nie pasują i w zależności, tak jak mówię, od tego, jak się u Was rozkłada tkanka, no to to możliwe, że niestety musicie też cyrklować w rozmiar większy niż normalnie nosicie. No i dwa ostatnie hity zamówienia, to znaczy zrobiłam taki cudzysłów, dlatego że myślałam, że na przykład te spodnie będą hitem, ale nie jestem przekonana. No i kombinezon, który jest hitem, ale to on na koniec. Najpierw te spodnie. I powiem Wam, że strasznie mi się spodobało ogólnie na modelce. One miały takie bardzo żywe kolory. Na żywo moim zdaniem te kolory są jednak troszkę przytłumione, one nie są tak intensywne. Myślałam, że będą bardziej neonowe. Natomiast same spodnie mają bardzo fajny materiał, są bardzo przewiewne, są luźne, lekkie i tak dalej. Są zdecydowanie na mnie za długie niestety, ja mam 1,60 m, więc to są spodnie, no, którymi szuram po podłodze, więc one zdecydowanie byłyby do skrócenia. Ja mam je, słuchajcie, w rozmiarze moim standardowym 48-50, ale powiem Wam, że tu w pasie są bardzo wąskie. Ja się w nie co prawda zmieściłam, aczkolwiek powiem Wam, że nie powiedziałabym, że jest mi w nich tutaj super wygodnie. One są naprawdę bardzo mocno dopasowane tutaj do naszego pasa. Jak widzicie, bardzo mocno też okalają oponkę i pomimo tego, że są luźne, to jednak dosyć mocno ją tutaj podkreślają. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja tutaj założyłam po prostu bardziej dopasowaną bluzkę, żeby tą różową nie zasłaniać i trochę nie kłócić się ze wzorem, więc założyłam po prostu zwykły taki mój top. No i powiem Wam, że <laughs> nie wiem, bo cały czas jak stoję i patrzę się tutaj do Was w podgląd, to mój wzrok ucieka w to miejsce, gdzie mam wrażenie ogromnego po prostu kopyta. Nie wiem, może mi się tutaj coś wydaje, ale no mam takie wrażenie, że przez te <laughs> właśnie paseczki tu, no tak to wygląda. A z kolei jeżeli miałabym założyć jakąś bluzkę, która byłaby dłuższa, no to z kolei ona byłaby za luźna i ona by już nie grała za bardzo z tymi spodniami. Więc powiem Wam, że no fajne, potencjał był, ale niestety chyba mi się one nie do końca sprawdzą. Jeszcze pokażę Wam, jak leżą z tyłu. Tak więc, o, tak to wygląda na tyłku. Więc ten no wzór jest po prostu wszędzie, tak? Tutaj jakby wali nam po oczach, co może być fajne i w sumie, tak wiecie, w zależności od tego, na co potrzebujemy te spodnie, mi się one osobiście mega podobają, naprawdę bardzo podobają, ale jednak nie jestem w stanie odzobaczyć tego, co zobaczyłam i cały czas jakby, wiecie, mimo wszystko skupiam się na tym, bo tak to już niestety z mózgami naszymi bywa, że jak się coś zobaczy, to trudno już to odzobaczyć. I to będą raczej spodnie, które chyba oddam, bo jednak, no jednak nie. Może gdyby było tutaj jednak trochę mniej materiału, nie wiem, tak, podjechał mi ten top do góry, to jest top z Primarka i on jest bardzo mocno dopasowany, więc jak tylko, wiecie, strzelam nim do góry, to tak się właśnie roluje. Może gdyby tego materiału było mniej, to leżałyby trochę lepiej. Może gdyby nie były tak bardzo mocno ciasne tutaj na górze, To też jakby przez to, że one są tu bardzo wąskie, a potem tu bardzo dużo materiału puszczonego, to one tu tak dosyć jakby, wiecie, opływają wszystko, no bo wychodzą z dosyć wąskiego materiału, więc on opływa tutaj wszystko, więc znowu możliwe, że jeżeli na przykład jesteście bardziej płaskie w brzuszku, ale macie większe uda, no to wtedy te spodnie mogą na Was wyglądać naprawdę zacnie. Bo zobaczcie, że tego materiału tutaj w udkach naprawdę mamy bardzo dużo. Więc no w zależności oczywiście od tego, co myślimy, jak chcemy, no to one mogą być fajne. Chciałabym, żeby mi pasowały. Naprawdę wierzcie mi, że chciałabym, bo bardzo mi się podobają. Nosiłabym je, bez kitu nosiłabym je, ale niestety no za dużo tutaj moim zdaniem nie gra. Ale dajcie mi znać, co w ogóle sądzicie o takich szalonych spodniach, o takich właśnie wzorach, o takich szerokich, no bo to takie a la palazzo, nie wiem, ktoś może uznać, że są piżamowe, z drugiej strony może być fajne na kostium gdzieś jak idziemy, więc dajcie mi znać, co o nich sądzicie. Chociaż mi się one bardzo podobają, to niestety, ale ja je odkładam na kupkę do zwrotu. No i na koniec ten kombinezon. Kombinezon pokazywałam Wam najpierw, jak zrobiłam zamówienie. Pokazałam Wam tylko zdjęcie kombinezonu z Bonprixa i wiele z Was mi pisało sztos, sztos, wyślij link. Potem jak przyszedł kombinezon, ubrałam się w niego, tak wiecie, na szybko, bez makijażu, już w ogóle wieczorem i tak dalej. I tylko się Wam tak, wiecie, powyginałam przez chwilę w lustru. Znowu dostałam mnóstwo pytań, co to jest, gdzie to jest, daj linka, daj linka. Tak więc oto kombinezon w całej okazałości. Kombinezon nie sprawdziłam teraz w tej chwili, natomiast wydaje mi się, że tutaj mamy wiskozę i elastan, bo to jest bardzo przyjemny materiał, trochę jak te czarne spodnie, które przymierzałam wcześniej. Więc oczywiście linka macie do niego na dole i jego ciężko znaleźć, dlatego że on też występuje w kolorze czarnym. I pierwsze co widać, to jest kombinezon w kolorze czarnym. Jeżeli szukacie, wiecie, jesteście wzrokowcami i szukacie kombinezonu, no to właśnie dlatego go nie widać, więc wejdźcie po prostu w link i zmieńcie kolor właśnie na ten wielokolorowy. Ja go mam w rozmiarze 48 na 50. Za chwilkę postaram się ustawić jeszcze tak aparat, żebyście dokładnie cały zobaczyły, bo no jednak niestety tutaj jest krótki <laughs> pokój, więc nie da rady, żebyście, wiecie, tak wszystko, wszystko dokładnie widziały. Tak więc tak on wygląda. Jak widzicie, tutaj na górze jest normalnie taki, wiecie, dekolt w serek. Jest dosyć krótki rękaw, a w zasadzie prawie wcale nie ma tego rękawa. Tutaj to, co jest fajne i wydaje mi się, że to będzie dla osób, które do tej pory nie przepadały za kombinezonami, mamy baskinkę. I ta baskinka po pierwsze maskuje trochę brzuszek. Wiecie, nie rzuca się tak bardzo brzuszek w oczy, ale też maskuje otwartą pupę. Czyli coś, co zazwyczaj jak w kombinezonach mamy, to wygląda to mniej więcej tak. I rozumiem, że nie każdy może chcieć chodzić w ten sposób. I ja też nie zawsze lubię. Mam kilka kombinezonów, Ale rozumiem, że nie jest to fajne, natomiast to w tej chwili maskuje nam tą pupę. Mamy, wiecie, po prostu jak koszulkę, która kończy się i to dosłownie idealnym miejscu, czyli tuż przed końcem pośladków, czyli jeszcze nam, wiecie, tutaj nie zakrywa za dużo nogi, więc to jest po prostu, no, <laughs> rewelacyjne. Powiem Wam, że naprawdę poważnie się zastanawiam nad tym, czy nie zamówić sobie czarnego kombinezonu, bo to jest rewelacyjny kombinezon, a czarny z kolei myślę, że cały rok, gdziekolwiek, wiecie, jakoś go ubrać, dobrać, wiecie, odpowiednie dodatki, myślę, że też by wyglądał fajnie, więc poważnie rozważam, naprawdę poważnie rozważam, czy by nie wziąć tego czarnego kombinezonu, więc dajcie mi znać, co o nim sądzicie. Opuściłam trochę aparat, żeby było więcej widać całą sylwetkę, więc oczywiście proporcje są zdecydowanie inne, bo patrzymy trochę w dół. Założyłam do niego te moje czerwone, wiecie, buty na obcasach, ale w zasadzie one nawet fajnie wyglądać będzie moim zdaniem, czy do trampek, czy do jakichś takich, wiecie, normalnych, płaskich butów, czy do jakichś takich, nie wiem, marynarskich sandałów na koturnie. Myślę, że też by fajnie wyglądał. No i akurat założyłam te, bo po prostu te tutaj mam i jakoś tak <laughs> najbardziej mi pasują, ale nawet jeżeli zdecyduję się, wiecie, je zdjąć i stanę normalnie, no to też możecie zobaczyć, że długość jest w porządku. Ja przypomnę, mam 1,60 m. Tak więc jeżeli jesteście wyższe, no to też w zależności od tego, jak te proporcje u Was wyglądają, może być tak, że on się będzie ciutkę nam wcześniej kończył, przed kostką. Ale to jest kombinezon letni, więc myślę, że to też nie jest żaden problem, jeżeli faktycznie tak się będzie kończył, bo naprawdę, no, kombinezon mi się mega podoba i z Waszych komentarzy wynika, że Wam się również mega podoba. Tak więc jeżeli faktycznie tak jest, to odsyłam Was właśnie do linka na dole. Czekajcie, zaczepiłam sobie. Odsyłam Was do linka na dole, żebyście mogły właśnie zobaczyć, jak on wygląda, czy są dostępne rozmiary, może ten czarny Wam się bardziej spodoba, może na przykład czarny kombinezon będzie dla Was łatwiejszy do przełamania się i po prostu do kupienia pierwszego swojego kombinezonu. Niekoniecznie w takim krzykliwym kolorze, ale może właśnie takim stonowanym i może wtedy zdecydujecie się, że to może być coś dla Was. Czyli tak wiecie, małymi kroczkami powoli zanurzamy właśnie jeden palec, jedną stopę, potem drugą stopę, potem do kostek się w wodzie i właśnie zakładamy jakieś fajniejsze takie stroje. Boże, jak mi gorąco, pomimo tego, że związałam włosy, to i tak niestety jest gorąco. Tak więc ten kombinezon na pewno ze mną zostaje i jeszcze rozważam, czy nie zamówić jego po prostu czarnej siostry. Tak więc koniecznie dajcie mi znać, linki do wszystkiego macie na dole, produkty, którymi zrobiłam dzisiejszy makijaż, macie wypisane również na dole, tak więc ten opis jest na pewno <laughs> bardzo, bardzo długi, więc jeżeli coś Was interesuje, to zajrzyjcie do opisu na dole. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Myślę, że nie będę przedłużać, bo jest po prostu tutaj jak w piekle, jest naprawdę bardzo gorąco. Pomimo tego, że już jest wieczór i ogólnie, no może nie to, że jest chłodniej, bo ostatnio wieczory wcale nie są chłodniejsze, ale no nie pali tak słońce, to mimo wszystko jest po prostu bardzo, bardzo ciepło.
Ale z kolei jeżeli nie zapalę lamp i próbuję nagrywać przy świetle dziennym, bo kilka razy tak próbowałam zrobić, to niestety to nie wygląda dobrze i po prostu materiał mam do wyrzucenia, tak więc no zdecydowanie trzeba nagrywać w lampach, żeby wszystko było dobrze widać. No dobra, więc skończę stanie w tym malutkim piekiełku. Jeżeli lubicie filmy ciuchowe, to pamiętajcie o kciuku w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Na ekranie końcowym zostawiam Wam playlistę do filmów ciuchowych z Bonprix, ale też pamiętajcie, że mam różne playlisty, jeśli chodzi o modę, bo mam playlisty związane po prostu z modą, czyli ze wszystkim. Mam podzielone na Bonprix, na przykład na C&A, na kostiumy kąpielowe, tak więc jeżeli jesteście ciekawe, to zajrzyjcie do playlist, bo tam właśnie możecie znaleźć dużo różnych informacji. A tymczasem dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego filmu. Na razie, pa pa!